No i cóż, kochani, odcięło mnie od świata. Przyszła tutaj do mnie na wieś taka wielka zima. Wczoraj sypało cały dzień, tam w tle biega moja niuncia i zasypało mnie. No ale ja się akurat nigdzie nie wybieram, zapasów mam gdzieś tak na ponad miesiąc, więc mogę się tutaj oddawać przyjemności korzystania z braku cywilizacji. Wiecie co? Dla mnie to jest ogromna nowość, bo ja mieszkałam całe życie w mieście i nawet taka piękna zima, jak tutaj zawitała teraz, jakoś mnie w tym mieście nie radowała. A tutaj, wiecie co, czuję się jak dziecko, dosłownie jak dziecko. Tak mnie to wszystko raduje i aż serce rośnie, chce się żyć, gdzie w mieście ja wstając rano i widząc śnieg byłam załamana. Tutaj jest zupełnie, zupełnie inaczej. A ten śnieg jeszcze tak otula ziemię, jest tak cicho, tak monumentalnie i tak mistycznie, że wręcz jakbym była w innym świecie. No jest przepięknie, jest przepięknie. Zobaczcie. A zapomniałabym oczywiście się przedstawić. Kochani, jestem Agnieszka, prowadzę swój kanał Rytmy Natury na temat dietetyki i naturalnej pielęgnacji urody. Czasami również zamieszczam takie treści, czyli moje wiejskie życie, bowiem w maju ubiegłego roku przeprowadziłam się na wieś i teraz pokazuję właśnie te moje wiejsko-leśne widoki. W sumie ktoś fajnie to podsumował, że to nie jest wieś, ale las. Ty, Aga, zamieszkałaś w lesie. No i dosłownie tak, bo w sumie ja uwielbiam las, a szczególnie te lasy iglaste. Kocham od dziecka, bardzo lubiłam te lasy, na przykład nadmorskie, które niesamowicie mnie uspokajały i, w-, i wprowadzały w taką fajną atmosferę. Bardzo, ale to bardzo to lubię. Więc tutaj macie moje lasy. Co prawda akurat tam z tyłu jest młodnik, a później dopiero ten duży las. No i niestety ten wyrąb drzew jest tutaj na porządku dziennym i trochę mnie właśnie serce boli, że mieszkając przy lesie, to ja niestety muszę takie rzeczy oglądać. Podobnie jest z polowaniami. Też widzę te tablice. Co prawda tylko raz w roku, ale to tylko raz w roku to i tak jest o raz za dużo. Ktoś mi w jednym komentarzu napisał, że zobaczysz, przyjdzie zima, to ci się odechce <laughs> życia na wsi. No nic takiego nie ma. To jest w sumie już drugi rzut zimy i czuję się wręcz cudownie, wręcz cudownie. Nie wiem, czy macie takie same odczucia, a niech się podzielą ci, którzy mieszkają na wsi, z odczuciami Podczas zimy, bo wiadomo, lato, wiosna, cieplutko, fajnie, no zimą są jednak pewne utrudnienia. Ale coś za coś, te klimaty i te widoki są no rozkoszne, niezapomniane i jak wspomniałam, mistyczne. We mnie wywołują taki właśnie nastrój mistycyzmu, nastrój jestem tu i teraz i tylko tu i teraz się liczy. Nie to, co było, nie to, co będzie, ale to, co jest. Czyli żyj chwilą. Jest jeszcze jedna, może jedna z, jed, jedna z wielu, taka zaleta, że jest zima, że jest mroźno, bowiem teraz można zbierać igły sosny, igły świerku i przygotowywać sobie z nich różnorakie preparaty, od wywarów, po koktajle, po oleje, po inhalacje i to wszystko również znajdziecie na moim kanale. Ja się dzielę takimi pomysłami, bowiem wykorzystuję te dobra lasu, oczywiście z jego poszanowaniem, nie niszcząc natury. Więc jeżeli chcecie dowiedzieć się, co takiego fajnego można przygotować z igieł sosny i jakie ma walory, no to odsyłam do tych moich filmików. Tam wszystko krok po kroku pokazuję i mówię, na co te igły sosny tak naprawdę są, a mają niezwykłe właściwości zdrowotne. Gdzieś mi znikła moja niuńka, a to nie znikła, tutaj stoi. Ona czeka, bo teraz wybieramy się w głąb lasu i zobaczymy, jak tam jest przepięknie i co takiego oferuje nam las zimą, a oferuje bardzo dużo. I zabieram warzywka. Mam tutaj trochę pietruszki, marchewki, selera, jakiś buraczek. Ja to wszystko kupuję u rolnika i idę teraz zanieść sarenkom. No zobaczymy po śladach, bo jest mnóstwo śniegu, czy te sarenki się pojawiły. Chociaż wczoraj tam nie byłam, więc może ich nie być. Tam pójdziemy, gdzie są te drzewka i tam wyrzucę sarenką. No jak widzicie, zasypało mnie, odcięło od świata, ale jestem przeszczęśliwa. Towarzyszyć będzie mi moja niunia, asystentka Migotka. I tak mnie zasypało. Tak wygląda mój ogródek i warzywniak cały w śniegu. Ja już nie mogę się doczekać sezonu, a tutaj pod koniec zimy tak sypnęło. I sypie dalej, bo śnieg aktualnie pada.
Wow! Ledwo bramkę otwieram. No, tak mnie tutaj zasypało. Ale wiecie co? Marzenia się spełniają, bo marzyłam <laughs> być odciętą od świata, od cywilizacji i w sumie to się ziściło. Jest przepięknie. No ale zapowiadają siarczyste mrozy, takie minus piętnaście. Zobaczymy, czy to się ziści, bo ja nie znam takiej apki, czy takiej dobrej prognozy pogody, która by się sprawdzała, więc jedynie te, które mam, to się sprawdzają <laughs> tak. Góra na jeden dzień naprzód i to nie zawsze, więc jeżeli macie jakieś dobre, sprawdzalne aplikacje z prognozami pogody, no to podrzućcie mi temat. Ja pogodę obserwuję ze względu na to, że jestem ogrodniczką, więc to mi się bardzo przydaje. Ścieżka gdzieś mi zaginęła i nie wiem, którędy iść, bo tutaj zawsze była ścieżka. Tutaj sobie chodziły sarenki. Moja niuńka w śniegu bardzo lubi się bawić. No to odcięcie od świata dla mnie jest takim nowym doświadczeniem, bo tam w sumie miałam miasto pod nosem, a tutaj do miasta muszę jechać kilka kilometrów. Tego mniejszego do tego większego dwadzieścia kilka, nie przeraża mnie to. Gdzie moja niuncia? A tutaj sobie bryka. No zobaczymy po śladach, czy coś tam było. Czy tam były sarenki. Ja im staram się przynosić codziennie coś do jedzenia. Troszeczkę cierpię z tego powodu, bo jak są polowania, to myśliwi właśnie tak wabią zwierzynkę. No ale tutaj akurat są bezpieczne, więc myślę, że tutaj akurat nic im się nie będzie działo. Na szczęście mają obowiązek wywieszać tablicę, gdzie jest polowanie. No i nie widzę, żeby tutaj były. Nie widzę po śladach. Są ślady tylko mojego pieska. No i teraz ja tutaj im wyrzucę te dobroci. Zawsze im jakąś tam część tego jedzonka zostawiam. No i mam nadzieję, że sobie sarenki, jelonki pojedzą. Ale jest pięknie.
A kto tutaj się ukrywa? Nie lubi mieć tych kulek śniegu na łapkach po prostu i się ukrywa, bo ja zaraz w celu właśnie... Pokaż mi te kuleczki. Ojej, ona nie lubi, bo to się tak obtacza. Zaraz ją sadzę pod prysznic. No ona nie za bardzo to lubi, bo tak to by z niej topniało bardzo długo. No niestety właśnie tak to wygląda, jak się ma sznaucerka.